Zrobimy misję Przecierające szlaki. Uda się do budynku firmy Enelika. Przez wiele miejsc docelowych. Później się idzie na pogrzebane miasto. Jesteśmy tu. Trzeba iść na bunkier techniczny tutaj. W ogóle to jest to przy ewakuacji, jest taki budynek.
Let's move to that location. Head home at the Overlook air shaft.
Trochę daleko mam. Mam te strzykawki, to szybko dobiegnę. Skoczek chyba chodzi gdzieś. Jeszcze rakietowiec. Trzeba go ominąć jakoś. Tędy. Zobaczy mnie, trzeba bokiem jakoś. Jeszcze osem zobaczyła, nie? Tam się strzelają. No biegniemy tędy, nie? <clears throat> Po lewej ktoś biegnie. No tego nie strzelam.
Watch out. A raider by that building.
Tutaj na górę się idzie, to jest o ten budynek przy ewakuacji to jest.
By that building.
Tu ktoś wpisał już. Trzeba go zabić szybko. Nie wie, że jestem. Dobra. Żeby misji nie zniszczył. Zabudowa nie musiał robić. No i tu jest ta tablica. To sprawdzić trzeba. No i druga część misji jest tutaj na pogrzebanym mieście. Trzeba iść tutaj. Plac Roma chyba na te budynki.
Let's move to that location. Here.
Tak, omijać wszystko, co lata. Coś się przycięło. Szerszeń leci.
There. There.
Jesteśmy na najwyższym piętrze. Znajdź mieszkanie naukowca i poszukaj danych badawczych. Już kogoś mam.
Okay. Hey, don't shoot!
Tu niech strzela. Już coś tam wyciągał, chciał coś zrobić, nie? Komputery znaleźć. No tutaj od razu. No i już zrobione.